Cześć! Mam pytanie, czy chcesz mieć więcej przyjaciół? Czy chcesz zdobywać przyjaciół i jednać w sobie ludzi, jak to mówił Dale Carnegie? A może chcesz po prostu z osobą, którą dopiero poznałeś lub poznałaś, chcesz, żeby rozmowa lepiej się kleiła. Jeśli tak, to zostań do końca tego wideo. Ja szybciutko przedstawię Ci świetny sposób na zawiązywanie relacji z nowymi ludźmi, dobrze? Na zdobywanie, powiedziałbym, przyjaciół. Słuchaj, wyobraź sobie taką sytuację, że wchodzisz na bankiet, zostajesz przedstawiony jakiejś osobie i oczywiście no, zależy Ci na tym, żeby ta znajomość się gdzieś tam rozwijała. Jak najczęściej zaczynamy? To jest najczęstszy błąd albo taki zwyczajowy, społeczny błąd. Dzień dobry, un, on, train de pont trottoir, tak, pogoda, mówimy o pogodzie, ach jak ślicznie tańczysz pan, tak jak to było u Mickiewicza, czyli cały czas używamy jakiejś cholernej maski. Maski, maski sztuczności, nie mówimy prawdy, nie mówimy konkretu. Ta rozmowa się nie klei, bo ona się kleić nie ma prawa, po prostu bo czujemy, że ona się nie klei i ona się kleić nie będzie i ona do niczego nie prowadzi. W związku z tym jest na to rozwiązanie i to bardzo proste, być może szokujące dla wielu z was. To jest otwarcie emocjonalne. I co to znaczy otwarcie emocjonalne? Kiedyś w średniowieczu rycerze podnosili przyłbicę i to był sygnał przyjacielski, to był sygnał odsłaniania się przed drugą osobą, tak? To teraz pytanie, dlaczego ciągle nosimy maski? Po co używać tego small talku, kiedy możemy się odsłonić i mówić o naszych emocjach? Ludzie bardzo interesują się tym, co czujemy na ich temat. Bardzo. Nie powiedzą nam tego, ale naprawdę przede wszystkim każdy z nas jest zainteresowany tym, co inni na nasz temat myślą, ok? Czyli na takim bankiecie możesz powiedzieć o swoich odczuciach. Bardzo się cieszę, że mogę pana poznać i wreszcie z panem porozmawiać. Sprawia mi no, naprawdę ogromną radość, bo czekałem na ten moment bardzo długo i mam nadzieję, że ta radość tak szybko nie minie. Czyli mówisz o tym, co czujesz. Mówisz o tym, co czujesz. Mówisz prawdę. Odsłaniasz się, pokazujesz się od strony prawdziwej. Ok? Zachęcam cię do tego, nie do dyskutowania w tej chwili, tylko do spróbowania właśnie czegoś takiego, omówienia o swoich emocjach. Starajmy się zawsze mówić o tych emocjach takich pozytywnych, znajdywać te pozytywne emocje. Ok? Dlatego, że kiedy mówimy o pozytywnych emocjach, również je tworzymy. Ale bywają momenty, kiedy te emocje wcale nie są takie pozytywne. Czyli spotykamy sąsiadkę, której nie lubimy i musimy uciec, ok? Ale no nie wypada tak się odwrócić o i tak dalej, tylko dwa zdania trzeba jednak zamienić, więc dzień dobry, dzień dobry. Możemy powiedzieć w taki sposób, który nie urazi jednocześnie. Dzień dobry pani sąsiadko, bardzo się cieszę, że panią widzę, jednakże muszę powiedzieć, ja czuję pewien teraz taki dyskomfort, naprawdę poważny taki stres. Wie pani co, naprawdę bardzo się śpieszę, przyjemnie mi się z panią rozmawia, ale ten dyskomfort nie pozwala mi na normalną rozmowę w tej chwili, bo nie zdążę na czas, jeśli porozmawiam dłużej. Spokaj, spotkajmy się później, porozmawiamy później. Dobrze? Do widzenia, dziękuję so, i tak dalej, tak? Mówimy o prawdziwych emocjach.
Mówimy o stresie, ok? Naszym stresie w związku z tą sytuacją. Można? Można. Starajmy się jednak zawsze znajdywać taką emocję, która będzie dobra, miła, przyjemna, że bardzo się cieszymy, bardzo nam przyjemność rozmowa sprawia, bardzo czekaliśmy długo na ten temat, na, na, na to spotkanie, sprawia nam to radość, emocji jest kilkadziesiąt. Bawmy się tym, bo, będąc po prostu prawdziwym przez odkrywanie właśnie tego, co czujemy. To jest zdjęcie maski. Niektórzy powiedzą, że jest to, och, jest to manipulacja, jest to nienaturalne. Nie, najbardziej nienaturalne jest właśnie small talk. Najbardziej nienaturalne jest szukanie tych sztucznych tematów. A o naszych emocjach możemy mówić w każdym momencie. Dobra, teraz szybciutko o takich dwóch możliwych jeszcze poziomach tego narzędzia, nazwijmy to, tego sposobu. Nie zawsze powiedzenie takiej emocji bezpośrednio jest tak łatwe, tak? Czyli nie zawsze możemy powiedzieć, cieszę się, że panią widzę, lubię panią, czy lubię pana. W związku z tym możemy mówić o emocjach na temat emocji, czyli tego, co czujemy. Chcemy powiedzieć komuś, że kogoś lubimy, ale czujemy się troszeczkę zażenowani. Więc możemy powiedzieć, przepraszam bardzo, czuję się troszeczkę zażenowany, bo bardzo chciałbym przyznać, że pana lubię na przykład. Przepraszam, czuję się bardzo zażenowany w tej, w tej chwili sytuacją, że nie mogę tak prosto powiedzieć, że panią lubię. To jest takie mówienie o emocjach na temat emocji. Ja naprawdę w tej chwili starałem się znaleźć emocje i powiedzieć wam takie, takie rzeczy, które czuję. Ponieważ, ponieważ, ponieważ zacząłem o nich mówić, zacząłem je jednocześnie odczuwać. Jest jeszcze jeden, trzeci poziom, troszeczkę trudniejszy, rzadko używany. Ja używam, używam tego pierwszego przede wszystkim poziomu, mówię bezpośrednio. Drugiego używam troszeczkę rzadziej, czyli emocje o emocjach. Mówię to po prostu w sposób naturalny, dlatego że w moim, mojej branży jest mi to potrzebne, aby mój klient czuł się ze mną dobrze, abym ja się czuł dobrze z moim klientem, aby rozmowa się kleiła, rozwijała się, dlatego że wtedy temu mojemu klientowi mogę pomóc na miarę moż- moich możliwości. Szczerość jest podstawą w tym, co robię. Otwartość jest podstawą w tym, co robię. Dobra, zejdźmy do tego trzeciego, trzeciego poziomu. Trzeci poziom to jest mówienie o emocjach na temat emocji o emocjach, ok? Albo, przepraszam, u, uczuciach na temat uczuć o uczuciach. Czyli możemy powiedzieć, bardzo się cieszę, że mogłem wreszcie pokonać to troszeczkę, to uczucie tego zażenowania w tej trudności do przyznania się, że jestem osobą, która pana bardzo lubi. Przekombinowałem troszeczkę, spróbujmy jeszcze raz.
Jest mi bardzo przyjemnie, że mogę się wreszcie przyznać do tej trudności w wysławianiu moich uczuć. Ponieważ jest to takie troszeczkę trudniejszy poziom, więc ja go tak naprawdę nigdy nie używam, yy, dlatego może w tej chwili troszeczkę trudno mi jest wymyśleć taki prawdziwy, naprawdę prawdziwy przykład, ale jest to wybieg, którego możecie się nauczyć, jeśli trudność wam sprawia to mówienie o emocjach bezpośrednio. Ja wolę powiedzieć po prostu tak: lubię was, ewentualnie mogę powiedzieć, czuję się troszeczkę zestresowany tym, że teraz przyznaję, że was lubię. Mogę to powiedzieć. Staram się zawsze skupiać na tym naprawdę, co czuję i mówić o prawdziwych emocjach. A tego trzeciego poziomu używam bardzo rzadko, aczkolwiek jest to bardzo silny poziom. Jest to bardzo silny poziom. Sprawiło mi ogromną przyjemność to, że wreszcie mogłem przełamać opór i powiedzieć, że was lubię. Jestem szczęśliwy z tego powodu, że przełamałem pewne opory wewnętrzne i teraz śmiało mogę mówić o tym, że was lubię. Myślę, że podążacie za tym. Dobra, to miało być pięciominutowe wideo, podejrzewam, że wyszło troszeczkę dłuższe. Zachęcam was do tego, żeby zdejmować maskę, żeby mówić prawdziwie o swoich uczuciach. A o naszych uczuciach na temat drugiej osoby możemy mówić godzinami i ta osoba będzie zawsze się czuła połaskotana bez mówienia komplementów, bo to nie chodzi o mówienie komplementów, to chodzi o mówienie o prawdziwych uczuciach, o prawdziwych emocjach. O prawdziwych, tu chodzi o prawdziwe zdjęcie maski i bycie ka- z każdego dnia, co, każdego dnia coraz bardziej i bardziej prawdziwym. I można to robić godzinami. Zachęcam Was do spróbowania tego. Ok? To było pierwsze wideo i zapraszam do jeszcze innych, które będą miały podobne sugestie. Ok, na razie, cześć.